Cześć, siemeczka, jestem TeRniZ, witam w kolejnym odcinku na moim kanale z serii bez autotune, a dzisiaj coś nowego, ponieważ nie będziemy się zajmowali raperami, traperami, a disco polowcem, czyli Disco Markiem, ale jeszcze przed tym napiszcie w komentarzu disco Marek, a przy tym serduszko, no i co? Zapraszam do oglądania. Cześć, siemeczko, ja... Czy tak się śmiejesz? Ja pierdolę, jakie zajebiste!
Zostawcie łapki w górę i subskrybera dla TeRniza za te baranki, bo to nie było nic ustawiane. A tam traktor jedzie.
Zostawcie łapkę w górę. Zacznijmy od pierwszej piosenki, jaką jest Zostań moją kotką. Oryginał chyba każdy zna. Ale co, przypomnijmy go sobie jeszcze raz.
Zostań moją kotką, zostań moją słodką, zostań mym marzeniem.
Natomiast tutaj wersja zaśpiewana prosto do kamery.
Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy i za moją kotką zostań, moją słodką zostań, mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię, zostań, moją kotką zostań, moją słodką zostań, mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię, chodź do disco Marka, bo to będzie twoja bajka.
Chyba każdy wiedział, że Kruszwil udawał na swoich filmach, ale ja nie wiedziałem, że to będzie aż takie dobre. Marek śpiewa jak taki przeciętny disco-polowiec, który już ma jakieś doświadczenie z muzyką, ale nie zapominajmy o tym, że Marek dopiero zaczyna z piosenkami i no to jest tak naprawdę początek, więc naprawdę mu całkiem nieźle idzie. Gdyby nie autotune, no nie mówię, że wszystkie, ale na pewno spora część hitów disco polo brzmiałaby całkiem inaczej niż brzmi aktualnie. Kolejną piosenką jest Remiza, każdemu dobrze znana. Posłuchajmy jeszcze raz oryginału.
Brunetki, blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi.
A tutaj wersja nieobrobiona.
Brunetki i blondynki, ja wszystkie was dziewczynki zapraszam do remizy, lubię wieczorne treningi. Rozlały się drinki, Ania ściąga stringi, z backstage'u woła Kasia, mam na szyi ślady szminki.
Dużo osób myśli, że Marek tutaj udaje, ale nie, tutaj po prostu dużą robotę robi autotune. To jest to samo nagranie, tylko tam jest z efektami, natomiast tutaj bez. A więc to tyle, dzięki za oglądanie, strzelcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie mnie oraz wbijcie do Feniksa, który jest aktualnie moim kamerzystą. To tyle, dzięki za oglądanie, no i siema.